Historia Wojska Polskiego. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Najbardziej znanym polskim okrętem podwodnym z lat II wojny światowej był oczywiście ORP Orzeł. Najbardziej skutecznymi były ORP Sokół i ORP Dzik, czyli straszne bliźniaki, operujące w latach II wojny światowej głównie na Morzu Śródziemnym, gdzie łącznie zatopiły kilkadziesiąt niemieckich i włoskich statków oraz okrętów. Najliczniejszą flotę podwodną mieliśmy jednak u progu wojny, podczas wojny obronnej w 1939 roku. I właśnie o tym, o polskich okrętach podwodnych II Rzeczpospolitej chciałbym dziś opowiedzieć. W pierwszym odcinku chciałbym przedstawić tło towarzyszące sformowaniu polskiej floty podwodnej. Serdecznie zapraszam. Proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie. W czasie, gdy ze światowej zawieruchy wywołanej I wojną światową wyłaniała się niepodległa Rzeczpospolita, w styczniu 1920 roku władze polskie rozpoczęły przyjmowanie przyznanej Polsce części Pomorza. 10 lutego wojska frontu pomorskiego dowodzone przez generała Józefa Hallera zajęły Puck i tego dnia w godzinach popołudniowych z udziałem przedstawicieli władz państwowych, wojska i okolicznej ludności odbyły się uroczystości objęcia morza w polskie władanie i symboliczny akt zaślubin dokonany przez generała Hallera. Tym samym stworzyły się warunki do budowy floty morskiej. Celowo podkreślam, że floty morskiej, gdyż już wcześniej powstały jednostki rzeczne, Flotylla Pińska i Flotylla Wiślana, które uczestniczyły w zmaganiach z bolszewikami. Jednocześnie Polska, obejmując wybrzeże morskie, stawała się odpowiedzialna za bezpieczeństwo żeglugi w obrębie swoich wód terytorialnych i obronę tego obszaru. Pierwsze plany rozwoju floty morskiej, opracowane jeszcze w 1919 roku, opierały się na założeniu otrzymania części okrętów z podziału flot państw zaborczych, niemieckiej i austro-węgierskiej. Planowano utworzenie floty złożonej z lekkiego krążownika, czterech niszczycieli, czyli jak wówczas te okręty określano kontrtorpedowców, i dwóch małych okrętów podwodnych, a także sześciu trałowców. Nasze oczekiwania spotkały się jednak z całkowitym niezrozumieniem ze strony państw zachodnich, zwłaszcza Wielkiej Brytanii, która to uważała, że polska marynarka wojenna powinna mieć charakter co najwyżej strażniczy. Rząd Wielkiej Brytanii opowiadał się przeciwko posiadaniu przez Polskę okrętów bojowych. Ostatecznie po usilnych zabiegach udało się pozyskać sześć wymagających remontu poniemieckich torpedowców, każdy o wyporności około 360 ton. Ponadto w Danii zakupiono cztery poniemieckie trałowce po 150 ton wyporności, a w Finlandii zakupiono dwie kanonierki, każda o wyporności 340 ton, zamówione jeszcze przez cara.
Aby mieć skalę porównawczą, dodam, że ORP Błyskawica, którą myślę, że z wielu z Was miał okazję zwiedzić, ma 2100 ton wyporności, a przecież nie powala swoimi rozmiarami. Przyznacie więc sami, że początki naszej marynarki wojennej były bardzo skromne. Okręty te stanowiły jednak podstawę naszej floty morskiej przez całe lata 20. XX wieku. Jednak jaką rolę mogła odgrywać polska marynarka wojenna w ewentualnej wojnie? W pierwszej kolejności spójrzmy na siły naszych potencjalnych przeciwników, Niemiec i Rosji Sowieckiej. Z uwagi na ukształtowanie granicy polsko-niemieckiej, gdzie polskie Pomorze wciśnięte było pomiędzy niemieckie Prusy Wschodnie a niemieckie Pomorze, w ewentualnej wojnie z Niemcami Bałtyk nie miał dla nas znaczenia strategicznego. Obrona korytarza pomorskiego była niezwykle trudna, a port w Gdyni mógł być nawet ostrzeliwany przez artylerię z obszaru wolnego miasta Gdańska. Siła niemieckiej marynarki wojennej, pomimo że ograniczona traktatem wersalskim, była przygniatająca. Niemcy w latach 20. posiadali 6 pancerników, 6 krążowników i 24 duże torpedowce. W latach 30. miała miejsce rozbudowa i techniczna modernizacja niemieckiej marynarki, która to w 1935 roku otrzymała nazwę Kriegsmarine. Dodatkowo rok wcześniej, w 1935 roku, Brytyjczycy zawarli układ z Niemcami, na mocy którego niemiecka flota mogła osiągnąć 1/3 siły brytyjskiej Royal Navy. U progu wojny niemiecka Kriegsmarine była więc potężną flotą złożoną z 4 pancerników, 11 krążowników, 22 niszczycieli, 12 torpedowców, 57 okrętów podwodnych i szeregu mniejszych jednostek, w tym 67 trałowców. Silne też było niemieckie lotnictwo morskie. Liczyło około 250 samolotów, głównie rozpoznawczych. Oczywiście gros tych sił Niemcy mieli na Morzu Północnym, ale i tak do uderzenia na Polskę w 1939 roku wydzielili siły zdecydowanie przewyższające naszą marynarkę, a złożone ze szkolnego pancernika, 8 niszczycieli, 10 okrętów podwodnych i wielu mniejszych jednostek. Możliwości działania polskiej marynarki wojennej w obliczu wojny z Niemcami były bardzo ograniczone. Należało się liczyć z szybkim opanowaniem przez niemieckie siły lądowe polskiego wybrzeża i odcięciem polskich okrętów od baz zaopatrzenia w Gdyni i Helu. W takich warunkach w obliczu przewagi niemieckiej działania zwłaszcza dużych okrętów nawodnych były bardzo utrudnione. Pokazały to zresztą działania podczas wojny obronnej, podczas której już 3 września nasze największe okręty, które pozostały na Bałtyku, czyli niszczyciel Wicher i stawiacz min Gryf, zostały wyeliminowane.
Natomiast upatrywano szansę w działaniach okrętów podwodnych, które operując na Bałtyku mogłyby utrudniać komunikację pomiędzy Rzeszą a Prusami Wschodnimi. Dlatego też ważne było, aby nasze okręty podwodne dysponowały dużą autonomicznością, pozwalającą działać przez wiele dni bez konieczności uzupełniania zapasów. Zupełnie inaczej przedstawiała się sytuacja w przypadku konfliktu z naszym drugim potężnym sąsiadem, Związkiem Radzieckim. Rosyjska flota wojenna poniosła olbrzymie straty w wyniku I wojny światowej i rewolucji bolszewickiej. Wiele okrętów zostało zniszczonych, internowanych lub uległo samozatopieniu. Bolszewicka Rosja nie była też zdolna do wykorzystania nawet tych okrętów, które jej pozostały. W efekcie czego latem 1920 roku bolszewicy nie byli w stanie przeznaczyć jakichkolwiek sił do blokady polskiego wybrzeża. Po zwycięstwie rewolucji bolszewickiej rozpoczął się najpierw proces przywracania gotowości bojowej okrętom, które pozostały w rękach Rosjan, a następnie rozpoczął się proces rozbudowy radzieckiej floty bałtyckiej. W efekcie czego u progu wojny Rosjanie posiadali na Bałtyku dwa pancerniki, czyli rewolucję październikową i Marat. Były to jednostki wybudowane jeszcze przed I wojną światową i pomimo przeprowadzonych modernizacji w latach 30. były już przestarzałe. Największą wartość przedstawiał wprowadzony do służby w 1938 roku krążownik Kirow. Drugi z krążowników, czyli znana wszystkim Aurora, nie przedstawiała już większej wartości bojowej. Do 1930 roku na Bałtyku Rosjanie mieli jeszcze trzeci pancernik, czyli Komunę Paryską i krążownik Profintern, ale jednostki te zostały przemieszczone na Morze Czarne, aby stanowić przeciwwagę dla rozwijającej się floty tureckiej. Siły te uzupełniało 16 niszczycieli, w tym 7 niewielkich jednostek pamiętających jeszcze czasy I wojny światowej i 42 okręty podwodne, z czego 13 okrętów podwodnych typu M, niewielkich przybrzeżnych jednostek. Na marginesie dodam, że Rosja radziecka w tym czasie miała największą na świecie flotę okrętów podwodnych. W czterech flotach aż 165 okrętów. Oprócz tego na Bałtyku Rosjanie mieli też szereg mniejszych jednostek, kilka eskortowców, 10 trałowców, liczne ścigacze okrętów podwodnych i kutry torpedowe. Liczne też było sowieckie lotnictwo floty bałtyckiej, liczyło około 400 samolotów. Niewątpliwie podstawową słabością marynarki wojennej Związku Sowieckiego było jej podzielenie na cztery floty: Bałtycką, Morza Czarnego, Oceanu Arktycznego i Dalekowschodnią. Jakakolwiek współpraca tych flot w przypadku konfliktu zbrojnego była niemożliwa.
Radziecka flota bałtycka nie mogła liczyć na wsparcie przez pozostałe siły marynarki wojennej Związku Radzieckiego. Natomiast polska marynarka wojenna w przypadku konfliktu z bolszewikami mogła liczyć na wsparcie marynarki francuskiej, a i może brytyjskiej. Dodatkowo flota bałtycka znajdowała się w bardzo niekorzystnym położeniu operacyjnym. Jej baza, Kronstadt, położona w pobliżu Leningradu, usytuowana była w głębi Zatoki Fińskiej, wąskiej i płytkiej, łatwej do zablokowania i dozorowania, idealnej do prowadzenia wojny minowej. Z Kronstadtu do Gdyni było zaś około 600 mil morskich, to jakieś 1100 kilometrów, 2 dni żeglugi. O ile Polska nie była w stanie wystawić okrętów nawodnych zdolnych do powstrzymania floty bałtyckiej, to posiadając okręty podwodne mogła skrycie postawić zagrodę minową w Zatoce Fińskiej, a później atakować zgrupowanie floty sowieckiej na Bałtyku. Dlatego też ważne było, aby polskie okręty podwodne mogły przenosić miny morskie i znaczny zapas torped. W przypadku wojny z Sowietami przeciwnikiem polskich okrętów podwodnych nie były więc statki handlowe, ale okręty wojenne, przede wszystkim pancerniki i krążowniki. Dodam, że zgodnie z wypracowanymi przed wojną koncepcjami po okrętach podwodnych kolejną zaporą dla rosyjskiej floty stanowiłyby operujące w pobliżu Helu niszczyciele. Dlatego też nasze niszczyciele posiadały bardzo silne uzbrojenie torpedowe. Ostatnią zaporą byłyby pola minowe i działa artylerii nadbrzeżnej na Helu. Odpowiedzią na zagrożenie ze strony niemieckiej i sowieckiej marynarki wojennej był oczywiście rozwój własnej floty. O pierwszych planach rozwoju naszej marynarki wojennej, tych z lipca 1919 roku, już wspomniałem. Przypomnę, plan ten zakładał posiadanie floty o łącznej wyporności 10 tysięcy ton, w tym dwóch małych okrętów podwodnych. Jako że ostatecznie na początku lat 20. udało się nam stworzyć marynarkę złożoną z 12 okrętów o łącznej wyporności około 3,5 tysiąca ton, to plan ten wydawał się całkiem realny. Czego nie można powiedzieć o kolejnych zamierzeniach naszych decydentów. W końcu 1919 roku pojawił się plan budowy floty na lata 1920-29. Zgodnie z jego założeniami Polska miała posiadać dwa pancerniki, tak, tak, pancerniki, 6 krążowników, równie fantastyczną ilość mniejszych okrętów, w tym 45 okrętów podwodnych. Przypomnę, że polska marynarka wojenna w swojej historii nigdy nie posiadała żadnego pancernika i tylko dwa lekkie krążowniki, i to nie jednocześnie, ale jeden po drugim. Takie plany były więc całkowicie nierealne, wręcz absurdalne. W tym czasie problemem było na przykład zaopatrzenie polskiej piechoty walczącej na froncie w obuwie czy inne podstawowe wyposażenie.
Przy czym podkreślenia wymaga, że takie plany nie brały się z księżyca, ale z kalkulacji potrzeb operacyjnych. Flota o takiej sile pozwoliłaby zapewnić w przypadku wojny ochronę statkom dowożącym zaopatrzenie do portu w Gdyni. Flota taka byłaby też zdolna do konfrontacji na otwartym morzu z flotami Niemiec czy też Rosji Sowieckiej. Następne programy rozbudowy floty miały już kontakt z rzeczywistością. Powstały już w okresie zdominowania polsko-francuskim sojuszem wojskowym. Na początku lat 20. w Polsce działała francuska misja morska, która udzieliła nam znaczącego wsparcia w zakresie organizacji wyszkolenia, przygotowania regulaminów, w organizacji wyjazdów polskich oficerów na kursy i szkolenia do marynarki francuskiej. W przypadku konfliktu zbrojnego, czy to z Niemcami, czy z Rosją radziecką, strona polska oczekiwała od Francji czynnego zaangażowania na Bałtyku, w szczególności zabezpieczenia morskich szlaków komunikacyjnych i blokady wrogich flot w ich bazach. Pragnąc podnieść swoją wartość jako sojusznika, strona polska wyrażała gotowość przyjęcia na siebie zobowiązań dotyczących istotnej rozbudowy własnej marynarki wojennej, co też spotkało się z zainteresowaniem ze strony Francji. Dwudziestoletni projekt programu rozbudowy floty wojennej przygotowany przez kierownictwo marynarki wojennej w 1924 roku zakładał, że w skład naszej floty wejdą dwa krążowniki, 6 kontrtorpedowców, czyli niszczycieli, 12 okrętów podwodnych i 12 torpedowców. I ten plan z powodów finansowych okazał się niemożliwy do zrealizowania. Konieczna była redukcja zamierzeń i tak powstał wstępny plan rozbudowy floty na lata 1925-28. Zakładał on stworzenie floty podwodnej złożonej z 9 okrętów podwodnych, w tym 3 o wyporności po 900 ton, zdolnych do stawiania min morskich, i 6 o wyporności po 600 ton, uzbrojonych wyłącznie w torpedy. Zakup starego zdeklasowanego krążownika jako bazy dla nich, doku pływającego o wyporności 3000 ton oraz zapasu min dla obrony Zatoki Gdańskiej. Wkrótce plan uzupełniono o zakup 3 kontrtorpedowców. Zgodnie z intencjami twórców planu, okręty podwodne miały przerwać komunikację morską pomiędzy Niemcami a Prusami Wschodnimi. Plan był zgodny z zamiarami generała Sikorskiego, który wówczas pełnił funkcję ministra spraw wojskowych, a także zgodny z sugestiami francuskich sztabowców.
Przystąpiono też do realizacji planu, zamawiając w 1926 roku w stoczniach francuskich trzy okręty podwodne zdolne do stawiania min i dwa niszczyciele, czyli jak już mówiłem według ówczesnej nomenklatury kontrtorpedowcy. Pierwszy okręt podwodny jako prototyp serii, czyli ORP Wilk, nasza marynarka wojenna miała otrzymać po 29 miesiącach od dnia podpisania umowy, drugi po 31 miesiącach, a trzeci po 33 miesiącach. Na próby odbiorcze przewidywano 3-4 miesiące. Miały łącznie kosztować te okręty nieco ponad 30 milionów złotych. Okręty powinny trafić do służby w 1929 roku, trafiły jednak z dwuletnim opóźnieniem na przełomie lat 1931 i 32. Pierwszy dotarł ORP Ryś, a później ORP Wilk i ORP Żbik. Plany konstrukcyjne okrętów typu Wilk opracował główny wykonawca według własnej koncepcji, wzorując się na konstrukcjach budowanych dla marynarki francuskiej. Jednostki te zaliczane były do podwodnych stawiaczy min średniej wielkości. Wszystkie zostały zbudowane na podstawie tych samych planów konstrukcyjnych, miały taką samą charakterystykę taktyczno-techniczną. Ich wyporność nawodna wynosiła blisko 1000 ton, a podwodna 1250 ton. Napęd zapewniały na powierzchni silniki diesla o łącznej mocy 1800 koni mechanicznych, a pod wodą silniki elektryczne o łącznej mocy 1200 koni mechanicznych. Załoga składała się z 54 żołnierzy, w tym 5 oficerów. Szybkość nawodna wynosiła 14 węzłów, a podwodna 9 węzłów. Tak dla wyjaśnienia. Jeden węzeł to 1 mila morska na godzinę, a mila morska to 1 km i 850 metrów. Więc te 14 węzłów to około 25 km na godzinę. To prędkość typowa dla okrętu podwodnego z tamtych czasów, ale na przykład ówczesne niszczyciele osiągały prędkość już do 40 węzłów. Okręt zanurzał się w 50 sekund, a bezpiecznie mógł zejść na głębokość do 80 metrów. Zasięg wynosił 3,5 tysiąca mil morskich, ale wykorzystując część zbiorników balastowych jako dodatkowe zbiorniki paliwa, można było go zwiększyć do 7000 mil morskich. W zanurzeniu mógł przepłynąć 80 mil morskich. Główne uzbrojenie okrętu stanowiło 6 wyrzutni torped z zapasem 10 torped kaliber 550 mm oraz 40 min morskich, które mógł okręt postawić za pomocą dwóch podwodnych wyrzutni. Znaczącym mankamentem okrętów był brak aparatów podsłuchowych, co poważnie obniżało poziom bezpieczeństwa okrętu oraz jego zdolność bojową.
Uzbrojenie uzupełniła armata morska kaliber 100 mm zamontowana przed kioskiem i armata przeciwlotnicza kaliber 40 mm. W 1935 roku okręt zmodernizowano i armatę przeciwlotniczą zastąpiono zdwojonym karabinem maszynowym typu Hotchkiss kaliber 13,2 mm. Aby mieć skalę porównawczą. Niemiecki okręt podwodny z lat II wojny światowej, czyli typ 7C, stanowiący trzon floty podwodnej Kriegsmarine, miał wyporność nawodną 760 ton i podwodną 870 ton. Był więc nieco mniejszy niż Wilk. Jego zasięg był jednak nieco większy, 8,5 tysiąca mil morskich wobec maksymalnie 7000 naszego Wilka. U-7C był też silniej uzbrojony, zabierał bowiem 14 torped. Tak jak już mówiłem, duży zasięg Wilka, a przez to jego rozmiary, podyktowane były koniecznością zapewnienia dużej autonomii okrętu, który w przypadku wojny z Niemcami działałby w oderwaniu od baz zaopatrzenia. Okręt mógł działać na Bałtyku wiele tygodni i przez ten czas paraliżować komunikację morską Niemiec, czy też działania floty radzieckiej. W maju 1932 roku utworzono zespół taktyczny Dywizjon Łodzi Podwodnych, tak jak wówczas nazywano okręty podwodne. W jego skład weszły trzy zakupione okręty Wilk, Żbik i Ryś oraz okręt Cel, torpedowiec Kujawiak, a także mieszkalny Holk Lwów. Jednocześnie zaniechano realizacji planu i zakupu dalszych okrętów podwodnych. Marszałek Piłsudski, który w maju 1926 roku wrócił do steru władzy w Polsce, nie był szczególnym fanem marynarki wojennej. Nie widział możliwości ani środków finansowych na rozbudowę floty. Bynajmniej nie oznaczało to, że zupełnie zrezygnowano z rozbudowy floty morskiej, ale o tym, o zakupie kolejnych okrętów podwodnych i działaniach naszej floty podwodnej we wrześniu 1939 roku opowiem w kolejnym odcinku, na który już dzisiaj serdecznie zapraszam. I to wszystko, co na dzisiaj przygotowałem. Bardzo dziękuję. Jeszcze raz Was proszę o subskrybowanie, lajkowanie i komentowanie filmu. Proszę też Was o wsparcie.